Dzień dobry drodzy widzowie, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj chciałbym, abyśmy się zastanowili nad bardzo ważnym zagadnieniem, które dotyczy anioła Jahwe. Jakie posiada cechy, kim tak naprawdę jest. Otóż zaczniemy może od definicji, bo one nam pomogą w dalszym rozważaniu naszego tematu. W Biblii słowo anioł występuje w dwóch podstawowych znaczeniach. Przynajmniej ja takie znalazłem i chciałbym Wam przedstawić. Więc pierwsze to znaczenie jest bardzo nam znane, że anioł jest osobą stworzoną, niematerialną, rozumną i wolną, oczywiście stworzoną przez Pana Boga. I anioł jako stworzona niebiańska istota często występuje jako ten, który jest uskrzydlony, ten, który asystuje przy tronie Jahwe. I takie znaczenie możemy znaleźć chociażby w Księdze Izajasza, rozdział 6, gdzie aniołowie, serafowie zakrywają swoje oblicze na znak czci dla Boga. I imię ich znaczy ognisty i palący. I to jest to pierwsze znaczenie. Drugie znaczenie, w takim bardziej sensie ogólnym, szerszym, to jest posłaniec Boży. I w tym znaczeniu to słowo anioł odnosi się także do ludzi. Ludzi, którzy byli wysłannikami Boga, na przykład Mojżesz był wysłannikiem Boga, również był Jan Chrzciciel wysłannikiem Boga oraz inni prorocy. Więc anioł jako posłaniec. Powiem Wam, że kiedy patrzymy sobie na przykład na Księgę Malachiasza, drugi rozdział, to świetnie znajdujemy właśnie to drugie znaczenie, które wskazuje nam na kapłana, że to on jest tym aniołem Pana. Przeczytam Wam. Wargi kapłana bowiem powinny strzec wiedzy, wtedy inni będą szukać prawa na jego ustach, gdyż jest on wysłannikiem Pana zastępów. Po tych dwóch definicjach oczywiście musimy zwrócić uwagę, że w Bibliach polskich to słowo anioł tłumaczone z hebrajskiego malach, wywodzącego się od nieużywanego rdzenia hebrajskiego laak, które występuje zarówno w języku arabskim, etiopskim I co jest bardzo ciekawe, że oznacza to wysyłać i w znaczenie malach utworzonego z tego właśnie rdzenia dosłownie można przetłumaczyć jako ten, który jest wysłany, czyli posłaniec tak zwany. Znajdujemy również w Biblii wiele fragmentów biblijnych, które mówią nam o wyrażeniu anioł pański, sugerującym odmienne znaczenia od tych już dwóch wspomnianych definicji, które przed chwilą Państwu tutaj przedstawiłem. I co jest bardzo ważne, że anioł pański w kontekście nie oznacza dosłownie to, co przed chwilą wymieniłem. Nie pasuje to do tych wcześniej dwóch znaczeń. Anioł Jahwe pojawia się w różnych księgach Starego Testamentu. Jest to Księga Rodzaju, Księga Sędziów i wiele innych. I można dosłownie przetłumaczyć go jako wysłannik Boga lub jako posłaniec Boży. I jeszcze raz jakby podkreślam, że w kontekście fragmentów, które za chwilę omówimy, to sformułowanie nie możemy zastosować do tych pierwszych dwóch definicji przeze mnie przedstawionych. Otóż chciałbym, abyśmy zwrócili na pierwszy fragment, w którym jest wzmianka o tym aniele. Więc znajduje się on w 16 rozdziale Księgi Rodzaju. Po raz pierwszy to określenie pojawia się tam, gdy Hagar ucieka przed obliczem Sary, która jest jej panią i upokorzyła ją. Wtedy anioł Pana znajduje ją, jak pamiętacie, zapewne przy źródle na pustyni, a dalej Hagar prowadzi pewną rozmowę z tym aniołem Pana. I co jest bardzo ważne, kiedy popatrzymy w tekst, to nazywa go Bóg widzialny. Ten właśnie anioł składa jej obietnicę potomstwa, których żaden nie mógłby złożyć. Ponadto sama Hagar jest bardzo zdumiona, że przeżyła spotkanie z Bogiem. Tak więc zobaczcie, że mamy dwa dowody na to, że w tym przypadku anioł Jahwe zupełnie nie pasuje do tych pierwszych dwóch definicji. Nie jest on zwykłym aniołem i nie jest on również wysłannikiem Bożym, chociażby takim człowiekiem zwykłym. I drugim fragmentem, który jeszcze większe wywiera wrażenie, na zrozumienie Anioła Jahwe jest świadectwo Jakuba, które znajdujemy w Księdze Rodzaju. Przeczytajmy, co jest napisane w 48 rozdziale od 15 do 16 wersetu. Następnie pobłogosławił Józefowi, mówiąc: Bóg, przed którego obliczem podążali moi przodkowie, Abraham i Izaak, Bóg, który był moim pasterzem od mojej młodości aż do dzisiaj. Anioł, który mnie bronił przed wszelkim złem, niech błogosławi tym chłopcom. Niech będzie w nich obecne moje imię i imię moich przodków, Abrahama i Izaaka, i niech się bardzo rozmnożą na ziemi. Zobaczcie, że gdy dokonuje Jakub błogosławieństwa Józefowi i jego synom, to on nazwał Boga, w którego obecności żył i jego przodkowie też żyli, Abraham i Izaak, który był moim pasterzem od mojej młodości aż po dzień dzisiejszy. I właśnie te wersety pokazują, że aniołem, który mnie bronił, mówi Jakub, od wszelkiego zła. To jest bardzo ciekawe, co Jakub miał na myśli. I odnosi się on tutaj do pewnej sytuacji, gdzie otrzymał słowo w śnie od anioła Pana, który jest zapisany w Księdze Rodzaju, czyli w tym pierwszym rozdziale. Tutaj wyświetli się pewnie plansza, że anioł Boży bardzo wyraźnie w tym opisie identyfikuje się jako Bóg z Betel, którego Jakub spotkał w drodze do Mezopotamii i któremu złożył ślub. Ten fragment wyraźniej niż jakikolwiek inny objawia taką prawdziwą tożsamość anioła Pana i wyraźnie wskazuje, że jest to sam Bóg. <clears throat> Trzecim fragmentem, który Wam chciałbym przedstawić, jest fragment bardzo nam znany z trzeciego rozdziału Księgi Wyjścia. Wyrażenie anioł pański jest tutaj używane zamiennie ze słowem Pan. Co więcej, <clears throat> ten anioł stwierdza, że jest tym Bogiem Izaaka, Bogiem Jakuba. <clears throat> I czytamy tutaj w trzecim rozdziale, szóstym wersecie. Mówił: ja jestem Bogiem twojego ojca, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Wtedy Mojżesz zasłonił twarz, bo bał się patrzeć na Boga. Zobaczcie, że podczas gdy Pan Bóg prowadzi Izrael przez pustynię, to też obiecuje posłać swego anioła przed dziećmi Izraela w momencie, gdy będą przechodzić przez pustynię i będą borykać się z różnymi problemami. I z relacji wynika, że oni zostają ostrzeżeni, że mają być posłuszni, nie buntować się przeciwko temu aniołowi. I bardzo ważne jest zwrócić uwagę, jakie uzasadnienia tam pada. Jest tam powiedziane, bo imię moje jest w nim.
Zastanawiam się nad tym i mam taką refleksję, że Bóg nigdy nie pozwoliłby na to, aby jakikolwiek kto inny nosił Jego imię, ponieważ sam Izajasz w 42 rozdziale 8 wersecie stwierdza, że Bóg nie pozwoli nikomu używać, tak, swojego imienia. Parafrazuję oczywiście teraz. I <clears throat> kiedy więc on mówi o kimś, że nosi imię Boga, to ową osobą jest sam Bóg. I to powinniśmy wziąć pod uwagę, że imię Boże również odnosiło się do natury Boga. Ale chciałbym również, żebyśmy popatrzyli na cechy tego anioła. Anioł Jahwe ma boskie cechy, przywileje i autorytet. Ma moc dawać życie, wszystko widzieć i wiedzieć. Tylko Bóg może przebaczać grzechy i właśnie to zrobił anioł. Dokonywał on również cudów, takich jak podtrzymania płomienia w tym krzaku, w tym krzewu, które płonął. Również sprowadził on plagi na Egipt. Jednocześnie czytamy, że anioł Jahwe oczekiwał wyrazy czci od Mojżesza. Księga Wyjścia, 3 rozdział, 5 werset. No i podobna nastąpiła w przypadku Jozuego, że Jozue składa aniołowi Pana pokłon. A przecież według Pisma Świętego aniołom nie należało oddawać czci i uwielbienia. Kiedy Jan próbował dokonać czegoś takiego, żeby oddać ten pokłon, to natychmiast otrzymał od anioła polecenie, żeby ten się podniósł i nie czynił tego. Tak? <clears throat> Więc na podstawie tych rozważanych fragmentów i uwidocznienia tych cech możemy jakby stwierdzić, że faktycznie Pan Bóg komunikuje ze swoim ludem za pomocą takiego właśnie obrazu, a nie wiem, może to jest to złe słowo, ale po prostu Bóg używał tej metody komunikowania się ze swoimi wierzącymi w Starym Testamencie, gdzie posyłał swego jakby specjalnego posłańca, anioła pańskiego, do Hagar, do Mojżesza, do Jakuba, do Jozuego i jeszcze również możemy znaleźć to w historii dotyczącej Gedeona i Manoacha i jego żony.
I wszystko to czynił po to, aby przekazać to ważne przesłanie rozwoju Bożego planu zbawienia dla całej ludzkości. Myślę, że możemy również popatrzeć na Stary Testament i odnaleźć to fascynujące zjawisko, które nazywamy podwójne objawienie. Gdzie możemy go znaleźć? W tych samych fragmentach, które przed chwilą przytoczyłem. Jest to 16 rozdział Księgi Rodzaju, gdzie Hagar nie utożsamia anioła Pana Jahwe z tym samym aniołem Pana, którym jest Jahwe, i odnosi się do Jahwe w trzeciej osobie. Werset, patrzcie, 11. Tutaj się wyświetli. Zobaczcie, że czyniąc w ten sposób, ona jakby daje taką aluzję do możliwej różnicy pomiędzy aniołem Pana, którym jest Jahwe, a Jahwe. W Wyjściu, Księga Wyjścia, 23 rozdział, Jahwe również obiecał Izraelitom, że pośle przed nimi anioła. Werset 20 też powinien tutaj się wyświetlić. Ta relacja Izraela z tymże aniołem jest bardzo szczególna. Ja troszeczkę już nakreśliłem to wcześniej, że Izrael ma być bowiem posłuszny temu aniołowi Pana, dokładnie tam jest tak użyte, który jest opisany nie jako pośrednik pomiędzy Jahwe a ludem, ale raczej jako sprawca objawienia i przebaczenia. Na podsumowanie możemy zauważyć, że Jahwe oznajmia, iż jego imię jest w nim, w wersecie 21, a imię odnosi się zawsze do natury Boga, która jest bezpośrednio połączona z jego imieniem Jahwe. Możemy stwierdzić, że w tym akurat fragmencie Jahwe mówi o innym Jahwe, który jest aniołem wysłanym przez Pana. A więc, ostatecznie już podsumowując, kim jest ten anioł Jahwe? Czy można go nazwać i odnieść do Pana Jezusa? Myślę, że odpowiedź na to pytanie możemy znaleźć w księdze proroka Zachariasza, gdzie on uwidacznia i pokazuje to podwójne objawienie. Gdy w widzeniu Pana widzi Jozuego i arcykapłana stojącego przed aniołem Pana i szatana stojącego po jego prawicy, aby oczywiście co robić? Oskarżać. Następnie anioł Pana utożsamiony jest z Panem, zwraca się do szatana i mówi coś takiego. Drugi werset. Niech cię zgromi Pan szatanie. I tekst ten wydaje się sugerować istnienie dwóch osobowych Jahwe. Jeden jest utożsamiany z aniołem Pana, który podejmuje szczególne takie zbawcze działania w odniesieniu do ludzi, a drugi jest taki, który utożsamiany z Bogiem transcendentnym. A więc na koniec chciałbym podsumować te wszystkie myśli. Po pierwsze, przy różnych okazjach to wyrażenie utożsamia się z Jahwe. Po drugie, ci, którym daje znać o swojej obecności, rozpoznają go jako boskiego. Pisarze biblijni nazywają go Bogiem. Posiada on również cechy boskie, atrybuty, które właściwe jedynie samemu Bogu. No i oczywiście warto też zaznaczyć, że takie podwójne objawienie Jahwe wcale nie powoduje takiej koncepcji politeizmu, bo koncepcja mnogości Bożej nie przeczy jedyności. Być może ktoś z Was oczekuje, że teraz powiem, że ten anioł był właśnie preinkarnacją Jezusa, jakby obrazem takim Jezusa. Bardzo ciekawa myśl, ale powinniśmy pamiętać jedną rzecz, że Bóg oczywiście objawia się tak, jak chce, w różnorodny sposób i to pokazuje w Starym Testamencie, a koncepcja, którą znamy, tak, Boga jako jedynego, który objawia się w osobie Boga, Syna i Ducha Świętego, znamy dopiero z Nowego Testamentu. Ale oczywiście to podwójne objawienie może być pewną aluzją do tej trynitarnej nauki o Bogu i objawieniu Jezusa w ciele. Dziękuję Wam za uwagę. Piszcie w komentarzach, jeśli się zgadzacie, ale oczywiście piszcie, jeśli macie odmienne zdanie, bo sama dyskusja właśnie uczyni to, że dojdziemy do głębszego i być może większego poznania. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Subskrybujcie i lajkujcie to, co nagrywamy. Do zobaczenia.